Cześć, witajcie w Eurece. Dzisiejszy odcinek z pewnością zainteresuje fanów używek. Dotychczas zrobiłem już programy o kawie i alkoholu. Nadszedł czas na zioło. Czy osławiona trawka jest szkodliwa, a może wręcz przeciwnie? Jak dokładnie działa na nasz organizm i czy naprawdę uzależnia? Rozwiejmy opary wątpliwości. Jezu, jakie to suche było. Marihuana stanowi bardzo popularny element popkultury, po który sięgają m.in. twórcy współczesnego kina chcący przełamać tabu lub też sportretować nietuzinkowe postacie. Trawka w filmach na dobre zagościła w latach 70. i 80. minionego wieku, a to za sprawą ruchu hipisowskiego oraz wojny w Wietnamie, podczas której stanowiła ona jedną z niewielu rozrywek amerykańskiej armii. Obecnie trawka jest dosyć powszechnym elementem naszej rzeczywistości, a palące ją w filmach postacie to bardzo często zwykli ludzie, których nie stygmatyzuje się ze względu na ich upodobanie do ziółka. Wspominam o kulturowym kontekście marihuany, gdyż w przypadku używek sposób ich portretowania ma bezpośrednie przełożenie na ich popularność. W przypadku tej konkretnej substancji faktyczne zainteresowanie nią jest dosyć trudne do ocenienia, gdyż w przeważającej liczbie krajów jest ona nielegalna. Posiadanie na własny użytek i konsumpcja są de facto dozwolone jedynie w Kolumbii, Holandii, Hiszpanii, Urugwaju oraz kilku amerykańskich stanach. Czy słusznie? Przekonajmy się. Wielu przeciwników legalizacji marihuany twierdzi, że stanowi ona niebezpieczny narkotyk. Z przynajmniej częścią tego stwierdzenia nie sposób się nie zgodzić. Marihuana to substancja zmieniająca świadomość, mająca wpływ na fizyczny i psychiczny stan palącego oraz powodująca pewną formę uzależnienia. W efekcie spełnia ona wszystkie kryteria konieczne, by być uznaną właśnie za narkotyk. Substancją czynną zawartą w marihuanie jest tetrahydrokanabinol, czyli potocznie THC. Substancja ta po wchłonięciu przez organizm wywołuje bezpośrednią reakcję na poziomie komórkowym. Do jej efektów możemy zaliczyć zaburzenie koordynacji ruchowej, problemy z pamięcią, nagłe zwiększenie apetytu oraz ogólne zniekształcenie postrzegania rzeczywistości. I właśnie owo zniekształcenie stanowi element tak ceniony u zwolenników trawki. Z naukowego punktu widzenia marihuana powoduje znaczne zwiększenie aktywności komórek mózgowych, sprawiając, że bardzo łatwo jest nam zatopić się we własnych myślach. Ponadto działanie zawartych w niej substancji sprawia, że ogarnia nas uczucie euforii i rozbawienia, co stanowi wynik nadprodukcji dopaminy. Palenie marihuany pomimo znacznego spowolnienia czasu reakcji i obniżenia zdolności motorycznych powoduje wyostrzenie części zmysłów, m.in. smaku i słuchu. Wielu twierdzi również, że substancja ta, zaburzając konwencjonalne działanie mózgu, pozwala na nietuzinkowe myślenie, inspirując do kreatywności. Potwierdzeniem tej tezy może być fakt, że wielu twórców, szczególnie muzyków, otwarcie przyznaje się do stosowania środków zmieniających świadomość, co ma rzekomo stymulować ich działalność artystyczną. Można oczywiście polemizować, na ile stwierdzenia te stanowią element wizerunku artystycznego oraz czy prawdziwie wartościowi muzycy, jak choćby zespół The Beatles, i tak nie odnieśliby sukcesu bez sięgania po ziółko. Poza tak zwanym rekreacyjnym spożywaniem marihuany, środek ten posiada również zastosowanie medyczne.
Mimo iż dobroczynny wpływ THC w leczeniu poważniejszych schorzeń nie został jednoznacznie potwierdzony, trudno nie zauważyć, że trawka może sprzyjać procesowi leczenia, przynosząc pacjentom np. ulgę w bólu. Dodatkowo jej zdolność do zwiększania apetytu z pewnością docenią osoby cierpiące na zaburzenia odżywiania i uskarżające się na niedowagę. Kluczowe pytanie, którego nie sposób nie zadać, to czy marihuana uzależnia? Odpowiedź na nie brzmi i tak, i nie. Choć trawka wydaje się wykazywać stosunkowo małe predyspozycje do fizycznego uzależnienia, zarówno naukowcy, jak i osoby palące przyznają, że dużo silniejsze jest tutaj uzależnienie psychiczne, wynikające z pragnienia powrotu do stanu euforii i podekscytowania. Co do jednego można się jednak zgodzić. Pod względem negatywnego wpływu na zdrowie marihuana wypada o niebo lepiej niż tytoń oraz alkohol, które paradoksalnie są legalne i powszechnie dostępne. A co wy sądzicie na temat trawki? Czy powinna zostać zalegalizowana, czy też może jest zbyt niebezpieczna, by wejść do powszechnego użycia? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja się z wami żegnam i tradycyjnie zapraszam do oglądania kolejnego odcinka już za tydzień. Cześć!